Witam.
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja się nazywam Antoś Orłoś, a w dzisiejszym odcinku będzie między innymi o nowej, wspaniałej polskiej telewizji w Polsce dwadzieścia cztery. Telewizji, w której zatrudnienie znaleźli Adamczyk czy Ogórek. Nareszcie będzie gdzie oglądać naszych ulubieńców. Będzie też mój idol Jarosław Jakimowicz, który znowu się obraził na wszystkich. Donald Tusk, który zupełnie przypadkiem, niczym długopis, machnął podpis i naprawdę mnie wkurzył, bo to już przesada jest, przyznacie Państwo. Będzie o świntuszeniu z PiS-em w trakcie kampusu Trzaskowskiego, dziennikarz Polsatu, który odleciał w kosmos, muzułmanie, którzy wykupują nam kościoły. Tak, dobrze Państwo słyszą. Jest moc. Będzie o sporze, czy edukacją ma się zajmować pani minister edukacji, czy raczej biskup. Zaczynamy. Szanowni Państwo, zaczynamy od niewiarygodnej historii. Nie wiem, czy Państwo pamiętają, czy Państwo kojarzą, może nie. Jeszcze niedawno, za wspaniałych czasów, kiedy to w telewizji polskiej codziennie gmerano po pisankach Kaczyńskiego, odpalaliśmy wiadomości T V P, aby albo się pośmiać z tego, co tam za bajerę nawijają, albo żeby się wściekać przez to, jaką tam nam bajerę nawijają. Teraz po prostu T V P nie ogląda prawie nikt, bo wieje nudą i tyle. Ale w czasie, kiedy było tam błyskotliwie i z polotem, pracowały tam takie kwiaty, warto zaznaczyć, polskiego dziennikarstwa, jak znany z nieustającego obliczania Kutengensa Kaczyńskiemu i ćwiczenia boksu na kochance Michał Adamczyk, czy była kandydatka na prezydenta z ramienia Lewicy, później przemielona na pisowskie rodeo lwica prawicy pani Magdalena Ogórek. I to właśnie ta cudowna para, po połączeniu sił, tak pokażę, stanie na czele nowej telewizji polskiej broniącej Polaków przed Niemcami, tęczami, całym tym lewicowym psi, psi, psia, psia, psi, psia, psia. Cali w oscypku i kiełbasie myśliwskiej w rytm barki poprowadzą telewizję w Polsce dwadzieścia cztery, która właśnie na naszych oczach, szanowni państwo, w bólach bobulach, ale się rodzi. Kanał w Polsce dwadzieścia cztery ma mieć charakter informacyjno-publicystyczny i nadawać dwadzieścia cztery godziny na dobę. To bardzo długo, to mniej więcej dwadzieścia cztery godziny na dobę. Audycje informacyjne mają zająć co najmniej czterdzieści procent tygodniowego czasu nadawania programu w godzinach szósta, dwudziesta trzecia. Będą głównie informacje, ale w niedzielę, tak dla niepoznaki, msza święta. Tak, żeby za dużo kaszojadów nie oglądało. Trzeba przyciągnąć, prawda, tę widownię, która już nie daje rady do kościoła pójść. Oprócz informacji i mszy będą też takie rozrywki jak reklamy kremów na żylaki, na hemoroidy i możliwości wpłacania datków. Ogólnie świetna telewizja dla ludzi z problemami urologicznymi, ale przynajmniej polskimi problemami urologicznymi, bo Polska jest najważniejsza, nawet tam na dole. Psikać to może nawet na czerwono, byleby polskim pindolem. Szanowni Państwo, problem jednak z panem Adamczykiem, Michałem, nie Piotrem, w nowej telewizji jest taki, że według niego przynajmniej jest on nadal prawowitym i jedynym legalnym prezesem Telewizji Polskiej. Jak to więc możliwe, że prawdziwy prezes Telewizji Polskiej jest pracownikiem innej telewizji? No, najwyraźniej możliwe.
Sprawy nielegalnego przejęcia T V P toczą się przed sądami. Staram się uzyskać od Rady Nadzorczej T V P zgodę na podjęcie dodatkowego zatrudnienia w świetle niedopuszczania mnie przez nowe władze w spółce od ponad ośmiu miesięcy do pełnienia funkcji. Jeśli taką zgodę uzyskam, będę mógł podpisać nową umowę.
Chłopie, to się zwolnij. Nikt cię nie zmusza do bycia prezesem T V P. Przy całej mojej niechęci do telewizji polskiej to naprawdę musiałbym mieć olbrzymią wyobraźnię i mnóstwo samozaparcia, żeby uznać Adamczyka za prezesa obecnej telewizji polskiej. Pan Adamczyk, no to nie wiem, prędzej mógłby dealować nieświeżym oddechem na macie, niż być prezesem wielkiej telewizji. Czy czegokolwiek w sumie. W ogóle to niesamowite, że papież Piotr Adamczyk właśnie znalazł zatrudnienie w T V N, a prezes Telewizji Polskiej Michał Adamczyk w telewizji w Polsce dwadzieścia cztery. No niesamowitych czasów dożyliśmy. No, szok. Szok i niedowierzanie. Ale szanowni państwo, jest nowa telewizja. Wiadomo, wszystkie tam dziebągi się pochowały albo w Republice, albo właśnie teraz w rodzącej się dopiero w Polsce dwadzieścia cztery. Brakuje jednak paru szpadli, bo gdzie pan Pereira? Ja się pytam. Gdzie pani Edyta Lewandowska? Jak nie, nic wam to nie mówi, to to była ta druga w wiadomościach, taka mniejsza Danusia Holecka. No i najważniejsze, do cholery się pytam, gdzie mój kochanek Jarosław Jakimowicz? Jarek, tak po ludzku ja tęsknię, chciałbym, żebyś znowu mi pogroził. W każdym razie, pan Jakimowicz się znalazł i najwyraźniej jest mu przykro, że go do nowej telewizji nie chcą, nie zaprosili, bo narzeka na byłych kolegów i koleżanki w mediach. Trochę się tak, przyznam, sentymentalnie nawet zrobiło.
Jak widzę dzisiaj te osoby stojące na zdjęciu i przypomnę sobie, kto o kim co mówił, a ja mam pamięć dobrą, no to nie wiem, jak można stanąć do jednego zdjęcia. Ja bym się wstydził. Ja bym nie dał rady, bo mam taki charakter. To jest kwestia przyzwoitości. To są ludzie o stu twarzach, a ja mam jedną twarz.
No, jedna twarz, ale za to fatalna, także sytuacja win-win.
Tutaj na tym wydarzeniu tego właściwie niemieckiego kampusu sponsorowanego przez niemieckie podmioty. No i dzisiaj między innymi w planach panowie Joński i Szczerba zamierzają coś ujawnić. No ciekawe co, nie wiem, być może siebie nawzajem ujawnią. Takie coming outy publiczne są dość ostatnio teraz powszechne. Również między innymi panel z udziałem wicepremiera ministra obrony narodowej Władysława Kosiniaka-Kamysza, który ma być gościem specjalnym, gościem wieczoru dzisiejszego niemieckiego kampusu organizowanego pod Olsztynem. No i tutaj, panie premierze, warto dzisiaj uzbroić się w cierpliwość, jak również wiele ciężkich pytań, które może zostać zadanych, bowiem od samego rana widzimy aktywistki, aktywistów, osoby aktywistyczne, osoby, które przyjeżdżają z banerami, na których mają między innymi wszelkiego rodzaju pioruny i takiego różnego rodzaju inne symbole, no, nawiązujące do tych protestów, które miały miejsce w dwa tysiące dwudziestym roku pod tym ośmiogwiazdkowym hasłem, więc będziemy też orientować się, co w najbliższej takiej okolicy dzieje się. Ponoć lokalni sprzedawcy mówią no, o dużym popycie na wszelkiego rodzaju napoje, na zwiększony popyt w tych branżach handlowo-usługowych. Będziemy przyglądać się z lądu, z wody, z powietrza, z wielu tutaj różnych perspektyw, jak wygląda, jak przebiega niemiecki kampus Rafała Trzaskowskiego.
Ci to są dobrzy, pozytywnie zakręceni. Takich nam właśnie trzeba. W trakcie, jak to zauważył dzielny reporter polskiej telewizji Republika niemieckiego kampusu Trzaskowskiego, dzieje się naprawdę dużo. Oprócz moim zdaniem wspaniałego wygwizdania tygryska, czyli pana Kosiniaka-Kamysza przez kobiety, niemieccy uczestnicy imprezy, czy, czy no śmiało.
Czyli wszyscy chodzą na walenie i w trakcie wieczornych imprez śpiewają o posuwaniu PiSu przy akompaniamencie ministra sportu Sławomira Nitrasa, który akurat stał za konsoletą. Normalnie. Fajno Polaki. Film z tego wykonania utworu Cypisa zyskał ogromną popularność. Nie do końca spodobał się byłemu premierowi. Morawiecki napisał a propos tego filmu, że mamy w rządzie Meneli. Jak rozumiem, to takie luźne nawiązanie do Mariusza Kamińskiego. Ostro! Swoją drogą, e, ciekawe ile razy tego wieczoru leciał Jamiroquai. Kto ma wiedzieć, ten wie. Zapraszam do sekcji komentarzy. Wow.
Powiedziałeś przed chwilą, że ty nie słuchasz swoich utworów. Jak to?
Ja tylko słucham, jak muszę się czegoś na koncert nauczyć, a tak to w ogóle nie, nie podobają mi się te kawałki na ogół, nie? Nagrywam sobie tak i...
No to dlaczego one mają takie wzięcie u ludzi?
Bo są z... <laughs> I tego słuchają. Nie no. Widzisz, no ja jestem zestresowany ogólnie, zobacz, i tu teraz stoję, kurwa, robię siebie znowu debila, kurwa, przed, <laughs> przed, przed kamerą siebie zrobię znowu debila, zdania nie potrafię złożyć i heroin mi kurwa mózg wyżarła.
W przeciwieństwie do Cypisa chciałbym pozdrowić wszystkich jego fanów i wcale nie będę mówił, że są tacy albo inni, bo cię słuchają.
A ja właśnie będę mówił. <laughs> Posłuchajcie sobie czegoś normalnego, a nie mnie. Ja już i tak się skończyłem.
Kiedyś, szanowni państwo, śpiewano Donald Matole, coś tam, coś tam, coś tam. Za co zresztą w dwa tysiące jedenastym roku parę osób poszło siedzieć. Niemiecki namiestnik Donald Tusk się nie obcędalał z muzykalnymi przeciwnikami politycznymi. Teraz mamy utwór Cypisa. Pytanie, dlaczego ludzie dziś śpiewają piosenkę o grzance z PiSem autora, który ma PiS w nazwie, pozostawiam otwarte, bo mimo że chwytliwe i rozumiem nastroje, poniekąd też lubię ten utwór, no to autor tego wybitnego dzieła, czyli niejaki Cypis, prezentuje absolutnie odwrotne wartości od tych promowanych przynajmniej przez polityków koalicji, a przy okazji jest po prostu idiotą. Proszę sobie sprawdzić teksty jego pozostałych utworów. Nie zgadza się ze mną najwyraźniej poseł Śmiszek z Lewicy, który uznał utwór artysty za część naszego dorobku kulturowego. W zasadzie w tej sytuacji nie wiem, czemu by nie uznać za część naszego dorobku kulturowego utworu Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę, czy wybitnego zresztą dzieła Co to za drużyna, co śledzie m***ie tak, j***na Arka Gdynia, kurwa świnia. Nastroje podobne, trochę inny anturaż, autor podejrzewam równie inteligentny. Być może do naszego dorobku kulturowego powinien też dołączyć utwór Ruda Wrona, Orła nie pokona. Natomiast na pewno częścią naszego dorobku kulturowego, politycznego już na zawsze z pewnością będzie nasz nowy długopis, szanowni państwo. Mamy go! Ryży zdrajca, jak to go ironicznie nazywam, pan Donald Tusk właśnie kontrasygnował, czyli podpisał postanowienie prezydenta Andrzeja Dudy na wybranie neosędziego jako przewodniczącego Zgromadzenia Sędziów Izby Cywilnej Sądu Najwyższego, które ma wybrać kandydatów na prezesa Sądu Najwyższego. Jak twierdzą nawet najwięksi zwolennicy Tuska, jest to wbrew obiecanemu przez premiera przywróceniu praworządności. Szanowni państwo, o sile tego aktu niech świadczy fakt, że nawet Tomasz Lis na Twitterze się... No, coś tam musiało nie styknąć premierowi, no i podpisał. Trudno, zdarza się nawet najlepszym. Na całe szczęście, szanowni państwo, <laughs> premier szybko wytłumaczył, co tam się wydarzyło i w zasadzie można zamknąć temat. <laughs>
Nie będę owijał w bawełnę. Zjebał. Nie. <clears throat> Chcę bardzo wyraźnie powiedzieć, nastąpił błąd. Jak Państwo się orientujecie, zadaniem premiera jest podpisywanie także setek dokumentów, czasami kilkadziesiąt dziennie. I one się dzielą na dokumenty bardziej techniczne i bardziej merytoryczne. Urzędnik odpowiedzialny za przygotowanie do podpisywania nie dostrzegł polityczności dokumentu, który stanowił o nominacji na neosędziego przez prezydenta, która wymagała mojej kontrasygnaty i doszło do sytuacji, do której nie powinno dojść.
Czyli pan Donald Tusk <laughs> po prostu tak po ludzku, jak rasowy długopis podpisał ten dokument zupełnie przypadkiem, matko jedyna. <laughs> Ale heca. Podłożyli to, machnął i się bada. Kobiety dalej muszą rodzić i nie wiadomo, czy coś w tym temacie się kiedykolwiek zmieni. Nikogo nie wsadzili do pierdla, też jakoś tego nie widzę. Ten jak Duda już podpisuje wszystko jak leci. Oni wszyscy są, szanowni państwo, wiem, że to niepopularna e, teoria wśród moich widzów, ale oni są wszyscy siebie warci, tylko jedni bardziej z lewej, drudzy bardziej z prawej. Ja... Dramat, no, dramat. Zanim mnie zjecie za te słowa w komentarzach, to e, <clears throat> zaproszę was wszystkich na witaminki dobrej dla chłopca i dziewczynki, dla wszystkich osób, które chcą być zdrowsze, a w nich między innymi religia w szkołach, czyli dyskusja o tym, czy to pani minister edukacji ma decydować o tych zajęciach, czy może biskup, jak twierdzi Barbara Nowak. Muzułmanie wykupują kościoły, polski ksiądz zatrzymany w U S A, ale przynajmniej bogaty jest to zatrzymany. No i prezenter Polsatu, który odleciał w kosmos.
I jeszcze raz upominam pana posła Ćwika. Naprawdę proszę o zachowanie kultury. Bo to jest tym odlecia- o, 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 odlotem to było naprawdę, powiem delikatnie, przesada. Pani poseł Semeniuk-Patkowska.
Panie redaktorze, za chwilę wyjaśnię dlaczego.
Nie, panie pośle, nie ma żadnego powodu, dla którego się tak odzywamy, szczególnie do kobiety. Tu nie ma żadnego powodu. Panie pośle, co pan mówi w ogóle? To jest kobieta. Ja wiem, że przeciwniczka polityczna, ale tak się do człowieka nie mówi, no po prostu.
Ale dlaczego pani poseł straszy Polaków, że nie ma żadnych procedur?
To ma pan milion sformułowań na, na sprzeciwienie się temu, co mówi pani poseł. Milion sformułowań. W języku polskim język polski jest bogaty i zawiera milion sformułowań na to, żeby powiedzieć, że pani poseł mówi nieprawdę albo mówi coś źle. Po prostu.
Jestem, proszę państwa, czy pani poseł skrytykuje premiera Morawieckiego za jego dzisiejszy...
Do tego dojdziemy, panie pośle, bo w ten sposób zamieniamy w tej chwili w pijaną karczmę tę debatę polityczną w Polsce. Wy politycy. Ja się nie dziwię, że jest to J, PiS i tak dalej, i tak dalej. Tak chcecie rozmawiać, ludzie was oglądają. Biorą z was przykład. Z was polityków, polskiej elity.
I z pana też, panie redaktorze.
Tak, biorą ze mnie, ale ja przynajmniej w tej chwili mówię coś takiego, nie wolno takiego języka używać. Co przyjdę do domu i powiem córce, słuchaj, jak oni tak się wyzywają w tych telewizjach, to jest okej. Pójdzie do szkoły i powie, że tak można. Bo wy tak mówicie do siebie, ludzie dorośli.
Dobrze, minuta dla pani poseł.
Się rozjuszył chłopina, a cała ta afera, to całe wzniesienie się dziennikarza Grzegorza Jankowskiego to dlatego, bo pan poseł Ćwik z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt powiedział w trakcie dyskusji o nieznanym obiekcie w powietrznym, który parę dni temu, nie wiem czemu tak macham, ee, parę dni temu przekroczył przestrzeń powietrzną Polski, powiedział do pani posłanki Semeniuk-Patkowskiej z PiSu, że chyba odleciała w kosmos. Tu warto zaznaczyć, że długo była ona przewodniczącą Polskiej Agencji Kosmicznej, także <laughs> akurat dosyć trafna obelga ze strony posła, że tak powiem, w punkt. Niewiarygodne, że pana Jankowskiego aż tak wznieciło akurat spostrzeżenie, że posłanka chyba odleciała w kosmos, ponieważ nie zgadzał się z tym, co mówi. Nie nazwał jej zerem, kanalią, nie zasugerował jej, że ma zdradziecką mordę, nie zwyzywał od Niemców, Rusków, nie nazwał rurą czy karnistrem, tylko powiedział, że chyba odleciała w kosmos. Moim zdaniem większym skandalem niż wypowiedź posła o kosmonautce z PiSu jest to, co powiedział Jankowski, czyli uwaga, że szczególnie do kobiety, no i też nazwanie polityków elitą, moim zdaniem wyjątkowo nietrafione. Edukacja. Jest afera, szanowni państwo. Pani Barbarze Nowak, słynnej już w całej Polsce ukochanej sejmowego Drakuli, czyli pana Ryszarda Terleckiego, nie podoba się ograniczanie lekcji religii w szkołach przez panią minister Barbarę Nowacką. Jak twierdzi pani Nowak, to biskup diecezjalny może jedynie decydować, ile jest lekcji religii, czy jedna, czy dwie w tygodniu, a nie minister edukacji. Oburzona cytuje panią Nowacką, że biskup w tej sprawie nie ma nic do powiedzenia i to ona będzie ogłaszać co, czego i ile. Nie do końca rozumiem, co to za pomysł, żeby biskup ustawiał lekcje w świeckich szkołach. Oczywiście szok i niedowierzanie, szanowni państwo, jest to bzdura. Sprawdziłem i pani Nowak po prostu gada bzdury, takie wygodne dla niej bzdury. O liczbie godzin religii w szkołach nie decyduje biskup ani nawet konkordat, który nie precyzuje, ile tych godzin powinno być. Zgodnie z jego treścią szkoły publiczne organizują naukę religii w ramach planu zajęć. W dokumentach uznano też, że nauczanie religii uczniów szkół publicznych może odbywać się w szkołach na zasadach określonych w odrębnej ustawie. Także niech sobie biskup ustala w kościele czy w Watykanie, co tam z dziećmi będzie robił, natomiast szkoła to nie jest już jego jurysdykcja. U S A. Polski duchowny aresztowany w Nowym Jorku. Za co? Ja już tłumaczę. Otóż wychowanek kapucynów z Krakowa, jakby to źle nie brzmiało, nie że z Krakowa, tylko no. Złożył jeszcze w zakonie śluby ubóstwa. Jak się państwo domyślają, no nie poszło mu najlepiej. Otóż po przeprowadzce do klasztoru na Manhattanie zaczął organizować zbiórki na cele charytatywne. Powiecie, co się Orłoś przychrzaniasz do niego, dobrze robił. Otóż nie, szanowni państwo. Jak bardzo się mylicie, zaraz wam tu na spokojnie, bo nigdzie nam się nie śpieszy. Opowiem. New York Post opisuje, że zakonnik przez osiem lat zbierania pieniędzy na pomoc na Bliskim Wschodzie wszystkie zebrane fundusze wydawał głównie na własne zachcianki. Między innymi odessał sobie na przykład tłuszcz z brzucha za piętnaście tysięcy dolarów. Większość pieniędzy wydał na drogie ciuchy, hotele i wakacje. Zarzuca mu się oszustwa bankowe i pocztowe na kwotę sześciuset pięćdziesięciu tysięcy dolarów, za co grozi mu nawet czterdzieści lat więzienia. Zanim zatrzymały go służby, ukrywał się jako lekarz lub pracownik O N Z, więc trudno go było namierzyć. Ale w końcu służby wpadły na świetny pomysł. Myślał, duchowny. Oni się zawsze łapią na ten numer. Policja wystawiła jakieś dziecko na środku pola i przybiegł. Nie, tak naprawdę siedemnastego sierpnia został aresztowany w Nowym Jorku, ale dziecko też by pewnie zadziałało.
Wiara. Zaczęło się, szanowni państwo. Muzułmanie powoli przejmują naszą wiarę, kulturę, pracę nam zabierają. Tylko patrzeć, jak nagle humus będziemy jedli zamiast karpia na Ramadan, na święta. W stanie Nowy Jork właśnie muzułmanie wykupili kościół świętej Anny za niewiele, bo jedynie dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów, czyli niecały milion złotych, naprawdę mało. Dlaczego był na sprzedaż? Otóż szok, niedowierzanie. W dwa tysiące dwudziestym roku diecezja, do której należał, ogłosiła bankructwo po tym, jak poszła na ugodę opiewającą na sto milionów dolarów. Otóż szok. Oskarżono tam stu siedemdziesięciu pięciu księży o, że tak powiem, naprzykrzanie się prawie aż dziewięciuset dzieciom. Poważna sprawa. Po pewnym czasie śledztwo wykazało, że dwaj tamtejsi biskupi ukrywali ponad dwa tuziny księży. Degeneraci odsyłani byli na emerytury albo tradycyjnie przenoszeni do innych parafii, ewentualnie otrzymywali zwolnienia lekarskie. Do dziś większość poszkodowanych nie otrzymało odszkodowania od kościoła. Zapewne w związku z tym wystawiono na sprzedaż właśnie kościół świętej Anny, wykupiony przez Downtown Islamic Center. Muzułmanie zamierzają wyremontować kościół, dzięki czemu nie dojdzie do jego zawalenia, a plebania zostanie przekształcona w mieszkania. Katolicy czy muzułmanie, w każdym razie ktoś tam jeszcze w tej wieży dzwony pobuja. Życie. Kawał historii, szanowni państwo. Parę dni temu zamojscy policjanci odkryli zupełnie nową technikę postojową. Kompletnie wlany szesnastolatek z prawie promilem we krwi leżał w rowie, a jego rower, tak dla niepoznaki, tuż obok, najwyraźniej również zupełnie niezdolny do dalszej jazdy. Na całe szczęście z odsieczą przyszedł jego wujek, również na rowerze, również kompletnie nawalony. Okazało się, że i on zrobił sobie taką małą przerwę na kilka promili. A na deser, szanowni państwo, żeby nie było za lekko, czternastoletnia koleżanka wujka, to dziwna historia akurat, uznała, że jeśli już upadać, to tylko w dobrym towarzystwie i na miejsce również przybyła na rowerze al dente. No i cała akcja zakończyła się znalezieniem i wezwaniem trzeźwego krewnego, co mogło być akurat nie lada wyczynem, który przejął obowiązki dyżurnego kierowcy. Całą sprawą zajmuje się obecnie sąd rodzinny. Dorosłemu zaś za jazdę rowerem na gazie grozi kara aresztu lub grzywna w wysokości nie niższej niż dwa tysiące pięćset złotych. Dziś zachęcę Państwa do wsparcia pięcioosobowej rodziny Juszkiewiczów, którzy stracili wszystko w głośnym ostatnio pożarze kamienicy w Poznaniu. W zasadzie uciekli z budynku w tym, co mieli na sobie i to tyle. Zbieramy na ubrania i środki do życia do czasu uzyskania środków z ubezpieczenia. Link do zbiórki zamieszczam oczywiście w opisie odcinka. Dolny Śląsk. Niby Polska, ale będzie o tych przeklętych Niemcach dewiantach. Na drodze ekspresowej S osiem pewien niemiecki dwunastolatek wysiadł z samochodu na parkingu, a jego niemiecka rodzina pojechała, jak to Niemcy, tylko o sobie. Że ich niemieckiego dziecka im brakuje, w ich niemieckim samochodzie nie zauważyli i odjechali. Na szczęście na miejscu zdarzenia, czyli w Polsce, byli Polacy, którzy widząc samotnego i zapłakanego małego Helmuta powiadomili o sytuacji policję. Ci szybko namierzyli mamę chłopca przez portal społecznościowy i powiadomili ją o sytuacji, o zgubie. Cała rodzina natychmiast zareagowała i wróciła po chłopca. Problem w tym, że nie zorientowali się o potomnej inflacji w samochodzie przez sto pięćdziesiąt kilometrów, czyli około dwie godziny.
I to już wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za obejrzenie do końca. Zachęcam do skomentowania i pozostawienia łapki w górę. Pytacie mnie pewnie, co z moimi włosami. Otóż ja tu się topię. Teraz już nie witam, a żegnam Państwa bardzo serdecznie.